Ale stary, to jest w ogóle jak z bajki, bo wiesz, można zdobyć popularność szybko, nagle, ale ty zdobyłeś ją błyskawicznie, ty nie zdobyłeś nagle, ty ją zdobyłeś tak. Ty po prostu sobie przyszedłeś dwa miesiące temu, przeszedłeś tą grę na, na jakimś w ogóle speedhacku, nie?
No, Freak of the Year, wiesz, mi się, wiesz, ja mi wiedziałem, że ja na pewno się odnajdę w tym, w tym świecie i wiedziałem, że to jest to, co lubię robić, bo lubię sobie powyzywać się, lubię się bić, lubię sobie poddymić, dla mnie to jest fajne, zabawne, lubię to robić, lubię się bić, bo dla mnie to jest zabawa. Wyzywanie się z innymi i tak dalej to jest, to jest dla mnie jest dosyć śmieszne, ja się przy tym bardzo dobrze bawię, ale nie spodziewałem się, że ten narodowy, jakby ten narodowy właśnie i ten strach w ogóle, jakby on nie wypadł, ten, ten gość, on by nie wypadł, ja by nie zawalczył, moje życie by się całkowicie inaczej potoczyło, a patrz, jak się życie potoczyło, że akurat na tym Prime walczyłem, ten akurat odpadł, ja wszedłem w ogóle dwa tygodnie przygotowań, w czwartek jakiś w ogóle melanż z Boxdelem, bo oczywiście mnie ponios-, poniosło mnie, trzymałem formę, mówiłem jeszcze do mojego menedżera, dwudziesta czwarta wracam do domu, wracam do domu, a tu Boxdel, zony w